No to daj mi opa, naprawię ci ten serwer.
Ja się starałem. Dobra, już.
Ale masz się mnie słuchać. Bro. Taki mądry byłeś. Zniszczyłem ci serwer, prawda? No i co teraz, fajnie? Czekaj, działa w ogóle?
Ale ja ci nie zniszczyłem.
Co? Patrz, mogę ci normalnie skrzynię usunąć i mogę ci to jedną komendą przewrócić. Przewrócę ci tę skrzynię.
Ale nie, please.
Ale co?
Nie usuwaj.
Ale co?
No usunęłem.
No dobra, daj mi opa, to ci to naprawię.
Nie, ja już nie.
No daj mi opa. No i widzowie, nie wbijajcie na ten serwer, tutaj macie IP. Jakby zniszczyłem ten serwer, bo on mnie wykorzystywał. No i teraz dostał bana, znaczy mi dał bana, no i co widzowie? No i odcinek będzie na YouTubie.